Cześć! Mamy piękny dzień.
Zaczynamy degustację surströmmingu, czyli szwedzkiego fermentowanego śledzia.
Mam nadzieję, że pójdzie wszystko dobrze.
Ja też mam nadzieję, że pójdzie wszystko dobrze.
Z otwieraniem, bo jedzenie to tam.
Najpierw, najpierw otwieramy. Sykło.
Podobno ma śmierdzieć.
Z-, zaleciało.
Tak? Trochę?
Wciąż, wciąż jeszcze syczy.
Coś?
No tak, śmierdzi.
Fuj. Na mnie wszystko idzie.
Tak? No to przesiądź się, ja nic prawie nie
No, normalnie
Śmierdzi, ale nie, nie aż
czuję.
jak pierdy.
tak. No dokładnie.
Tak?
Ale nie aż tak straszliwie, jakbym się spodziewał.
Nie skalecz się.
Mm. Na pewno zdecydowanie prawda jest taka, że nie należy tego otwierać w domu, bo potem się tego nie wywietrzy, jak wsiąknie w ściany i firanki.
Minimalnie mnie coś... Aha, dobra. I to, to ja pokażę, jak się to je. Bierzemy chrupkie pieczywo. Smarujemy masłem. Tak, przynajmniej zalecał y, ten Makłowicz, jak był w y, Szwecji ostatnio i jak to jedli z taką babką jedną, która uczyła.
Makłowicz, Szwecji.
Następnie na to idą ziemniaki ciepło, goto- znaczy gotowane w całości, w mundurkach. Kroimy te ziemniaki na kanapkę. Tak. Okej.
Takie czasy, że nie ma starego typu otwieracza w domu. Myślę, że można już otworzyć, tylko tak, żeby to nie chlupło.
No od razu. To weź. To. Okej, ja teraz mogę niuchnąć.
Ok, więc
Jakoś nie szokuje mnie to.
Aha, idziesz teraz, teraz to wylewasz wodę, tak?
Czy ja wiem? No, daję mocno rybą, no trochę takim...
Tak, ale jakoś... Ale nie szokuj, jakoś mnie to tam nie...
No nie jest to, ja spodziewałem się czegoś totalnie ohydnego, obrzydliwego.
Gorszego.
Aha, no zaraz, do, ociek- do odcieknięcia muszę to zamknąć.
Ja też. Aha, dobra, dobra, to...
Spodziewałem się czegoś totalnie ekstremalnego, no czułem dużo gorszych różnych smrodów w swoim życiu.
Mamy jeszcze sałatkę i kurczaka.
Okej.
To tak. Na obiad.
Jest odcedzone.
Okay. Ściągnij sobie teraz rękawiczkę, tak.
No myślę, że już tak, że już ściągnę.
Okej. Aha, on mówił, że to są ryby w całości, to są śledzie w całości, tak?
Tak, że trzeba...
Dobrze to robię?
Tak, bo one są wypatroszone, ale nie rozcięte do końca.
Mhm. Nie, nie wypatroszone. Tak. I ona ściągała z tego skórę, ale nie wiem, jak mam niby to zrobić. Weź sobie na talerzyk drugiego, albo pomożesz mi z tym.
No właśnie, czekaj, spróbuję. Bo ona wyciągała kręgosłup i...
No ale jak mam to niby wyciągnąć kręgosłup? To się, widzisz, to się wszystko targa, nie? Tak. No nie chcę też... Aha, kręgosłup. Czekaj, może by się jakoś udało. Ale żeby, no właśnie, o to mi chodzi, żeby nie było tak, że połowa ryby zostanie, wiesz. To jest ok. To jest ok. No tak. Aha, i chyba... Aha, jeszcze tutaj zostało trochę. Mm. Dobrze. I tu jest kawałeczek jeszcze kręgosłupa. Okej.
Mhm. Chyba już, co nie?
Mhm.
A to sobie ten.
To będzie na drugą kanapkę.
To będzie na drugą kanapkę. Żeby nie przesadzić. Okej, no to... No, tak, rób sobie.
Ja sobie smaruję, a ty dokończaj swoją.
Dobra, i na to ma iść cebulka, sour cream i koperek. No i uwaga.
I próbuj.
Okay. Słone. Okej. Nic strasznego, spokojnie.
Okej, ja spróbuję sama najpierw.
Aha. Też próbowałam same. W takiej kanapce mało co to, to czuć. Bardzo słone, ale nie żeby...
Mocny smak. Tak trochę właśnie tak jakby jest też posmak tej fermentacji, ale jest to całkiem spoko.
Mm.
Na kanapce na pewno będzie jeszcze lepsze. Nie ma w tym nic... Znaczy może nie tak.
Gryza.
Jak ktoś
Miłoszek, gryza.
Mm, później.
daje, daje skarpetami też.
Gabi. Chodź. No, dobra, dobra.
Daje skarpetami. Coś w rodzaju też
Chcesz sobie sama przygotować taką kanapkę, czy chcesz ode mnie?
Nie, możesz no.
klimaty y, zdecydowanie tak, tych, tych śmierdzących serów. E,
Nawet samo dla mnie to jest spoko.
ale nawet samo jest y, mm, ok, nie jest ekstremalne. Nawet bym <laughs> powiedział, że jestem trochę zawiedziony, bo myślałem, że będzie to straszliwsze.
No, nie chciałam tego mówić. Ja też myślałam, że to będzie gorsze jakieś tam...
Mm.
No i co?
Jest okej, ale bardziej mi, niewygodnie mi z tym, bo czuję, że mi z gęby jedzie.
Więc bardziej od tej strony jest mi nieprzyjemnie. Ale no, nie za bardzo tego czuć.
No, a w tej kanapeczce to już całkiem fajnie się to wszystko razem zgrywa.
Mhm.
Aha.
Więc? Dla mnie pycha.
Bardzo dobre.
Chętnie zjem więcej.
Nie taki Szwed straszny, jak go malują. To tyle.
Dobrze.
Dziękujemy za uwagę.